Jaki jest najstarszy zawód świata? Dekorator wnętrz. Nasi pra, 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 praprzodkowie mieszkali w jaskiniach. I ściany i sklepienia tych jaskiń pokrywali wspaniałymi malowidłami. Niektóre z nich, jak te w jaskiniach Lascaux, Altamira, Rouffignac, robią niesamowite wrażenie do dzisiaj. Ale dla mnie, oprócz niewątpliwej jakości estetycznej tych dzieł, jest w nich jeszcze jedna rzecz. Możemy dzisiaj narzekać, że drożyzna, że wysokie podatki, no ale umówmy się. 15 tysięcy lat temu przeżyć do pierwszego było faktycznie osiągnięciem. Wtedy każdy dzień niósł tak wielkie zagrożenia, że przeżycie każdego dnia było cudem. A jednak, mimo całego trudu, nasi praprzodkowie znajdowali w sobie potrzebę i siłę, aby marnować bardzo dużo energii, żeby pomalować swoje domostwa, aby mieszkać w miejscu, które jest udekorowane, piękne. To jest rzecz, która mówi nam wiele nie tylko o nich, ale także mówi nam coś o nas. To my jesteśmy tym gatunkiem, który potrzebuje piękna wokół siebie. No ale dobra, kiedyś nasz prapraprzodek postanowił wreszcie wyprowadzić się z jaskini. Przenieść się na swoje. No to musiał sobie coś zbudować. A zatem jaki jest, gdzie jest i czy istnieje jakiś najstarszy dom na świecie? Człowiek jest istotą świadomą swojej śmiertelności i najstarsze rzeczy, jakie znamy pobudowane, to często są grobowce. No a jak myślimy stary grobowiec, no to co? Piramida. Najstarsza piramida znajduje się w miejscowości Sakkara i należała do faraona Dżosera. Powstała w XXVII wieku przed naszą erą, a zatem ma ponad 4600 lat. Dużo, no ale kultura magdaleńska, czyli ten okres, kultura perigorska, kiedy powstawały te najwspanialsze malowidła ścienne na sklepieniach jaskiń, to jest 15-20 tysięcy lat temu. Na piramida raptem 2,5 tysiąca lat przed naszą erą. No to musiało coś się wydarzyć pomiędzy czasem piramid, a tymi zamierzchłymi czasami neolitycznych grup ludzi, neolitycznych społeczności. I faktycznie działo się. Najstarszy grobowiec, jaki zachowano, najstarszy budynek, nie kilka kamieni jeden na drugim, ale faktycznie budynek, który ma wnętrza i ma jakiś wolumen, znajduje się w Bretanii i jest to Tumulus Barnenez, taki wielokomorowy grobowiec. I jego historia sięga XLIX wieku przed naszą erą, a zatem góruje nad równinami Bretanii od 6800 lat. No ale trudno mieszkać w grobowcu. Nasi przodkowie musieli mieć jakieś domy. I faktycznie takie domy też są zachowane. I są to naprawdę domy prawdziwych Flintstonów. Na szkockiej wyspie Orkney znajdujemy idealne gniazdko dla młodego, neolitycznego małżeństwa.
Duża izba, ale żeby nie była przytłaczająca, to podzielona ścianką działową na dwie mniejsze. A z czego ścianka działowa? No cóż, to jest epoka kamienia. To jest kamienna ścianka działowa. Młode małżeństwo, które być może w niej mieszkało, lubiło i ceniło sobie dobry widok. Zupełnie tak jak my dzisiaj. Wyjście ich domków były skierowane w stronę morza. Nieopodal znajduje się trochę młodsza miejscowość, pochodząca z około 3200 lat przed naszą erą, Skara Brae. Grupa kilkunastu domostw, w których mieszkali ludzie w różnym wieku, takie małe rodziny. Jakie jest idealne mieszkanie dla prawdziwego Flintstona, dla prawdziwego jaskiniowca? No może jak wygląda mieszkanie Flintstonów? W końcu epoka kamienia do czegoś zobowiązuje, a zatem mamy kamienny telewizor, małego pterodaktyla, którym nim sterujemy, kamienny regał, kamienne łóżko, kamienny samochód. No jest to oczywiście fantazja, ale wcale nie tak odległa od rzeczywistości, jakby mogło się wydawać. Kiedy zaczniemy zwiedzać domy w Skara Brae, to okaże się, no, że jaki był inny budulec, który znali ludzie z czwartego tysiąclecia przed naszą erą, który mogliby wykorzystać, żeby zbudować swój dom i go umeblować. Tylko kamień. Można było dachy zrobić z żeber wieloryba i najprawdopodobniej tak właśnie zrobiono, więźby dachowe z żeber wieloryba, no ale żeber wieloryba nie ma bardzo dużo, a kamienia było pod dostatkiem. To jest osada neolityczna, a zatem ludzie tam mieszkają całe życie. Być może dzieci dziedziczą domy po swoich rodzicach. A skoro mieszkamy gdzieś, no to zaczynamy zbierać jakieś rzeczy. Może jakąś ładną muszelkę, może bardzo ciekawego kraba. No, chcielibyśmy to pokazać z naszym znajomym, że takie coś żeśmy znaleźli w morzu. A zatem potrzebujemy regału. I ten regał będzie dokładnie taki, jak Flintstonowie mieli na swoim animowanym filmie. Ponieważ ludzie zawsze potrzebują regałów. I cóż, no nie można ich zrobić z MDF-u czy z drewna, to zrobimy je z kamienia. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby subskrybować nasz kanał. Kliknij na dole po więcej filmów o architekturze. Do zobaczenia.